Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś zrecenzujemy kolejną gazetkę Blue Ocean, ale w waszej ulubionej serii, czyli Lego City. Czy to kolejny odcinek Lego City na moim kanale? To łapeczka w górę, czerwony na szary, to już chyba szósty numer na rok 2020 magazynowi Lego City. Ok? Ruszajmy. Do samego magazynu. Tu mamy nowych bohaterów Lego City, komiks, komiks, miłogłówki, komiks, komiks, miłogłówki, komiks, plakaty, plakat, magazyn Lego Batam już zrecenzowałem na moim kanale, komiks, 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 bohaterka nowego Lego City i od 7 lipca będzie Nurek z rekinem, bo kupię rekina, bo bardzo lubię Nurka. I idziemy do samej figurki Huntera. Tak wygląda mini figurka Huntera. Fajna mini figurka. Bardzo chcę mieć tą mini figurkę, bo bardzo lubię zbierać dużo figurek Lego City. To ma pasek, bardzo mi się podoba. Idziemy obijaka. Tak wygląda ubijak. Muszę skakać. I to.